Cześć, nazywam się Paweł Duda i dzisiaj chciałbym pokazać Ci, jak uruchomić płatny dostęp do webinaru ClickMeeting przez PayU i WordPressa. Aby uruchomić sobie płatny webinar ClickMeeting przez WordPressa i PayU, w pierwszej kolejności należy dowiedzieć się, w jaki sposób uruchomić płatności przez PayU na własnym WordPressie. W pierwszej kolejności musimy sobie uruchomić poradnik, jak uruchomić płatny dostęp do treści przez PayU, aby za chwilę uruchomić płatny dostęp do webinaru PayU. No i zobacz, teraz krok po kroku należy uruchomić płatności w PayU, a więc w kroku pierwszym należy zarejestrować konto firmowe PayU dla sprzedawców. Tutaj klikając w link zarejestrujesz swoje konto. W kroku drugim wejdź na stronę logowania PayU i zaloguj się. I kliknij przycisk zaloguj się. Panel do zarządzania PayU. Tak właśnie wygląda panel do zarządzania PayU. Przechodzimy do kroku czwartego. Dla wybranej domeny internetowej kliknij przycisk Dodaj konfigurację, a więc płatny webinar ClickMeeting przez PayU i WordPressa uruchomimy na stronie pracabezszefa.pl, a więc klikamy przycisk Dodaj konfigurację i przechodzimy do kolejnego kroku piątego. Teraz należy dodać sklep, aby odbierać płatności elektroniczne. Podaj parametry sklepu, które pozwolą Ci rozpoznać sklep w panelu menadżera PayU. Przechodzimy do kroku 5.1, moja konfiguracja, nazwa sklepu, pracabezszefa.pl i opis płatny webinar. Możemy dodać taką konfigurację i przechodzimy dalej. Krok drugi, czyli krok 5.2. Wybierz typ punktu płatności REST API. Nazwa punktu płatności jest dowolną treścią, która opisuje usługę, na przykład jak zrobić bloga. A więc przełączamy się na REST API i tutaj mamy nazwa punktu płatności, na przykład będzie to webinar jak zrobić bloga. I klikamy dodaj sklep i przechodzimy do kroku 5.3. Otrzymujesz klucze konfiguracji, które zostaną wykorzystane do automatyzowania płatności na WordPressie z wykorzystaniem wtyczki Fast Micro Pay. A więc dokładnie otrzymaliśmy te klucze, ID punktu płatności i drugi klucz MD5. Ten klucz wykorzystamy w konfiguracji wtyczki Fast Micro Pay do płatności na WordPressie. A więc przechodzimy teraz do kroku szóstego. Widzisz panel sklepu pracabezszefa.pl, gdzie został skonfigurowany punkt płatności o nazwie jak zrobić bloga. A więc jeżeli kliknę sobie zakończ, to właśnie tutaj mam ten punkt płatności o nazwie jak zrobić bloga. I tutaj klikam przycisk pokaż konfigurację Widzisz? Kliknęliśmy ten przycisk i w kroku siódmym należy włączyć nasze punkty płatności i włączyć automatyczny odbiór płatności. A więc włączamy tą opcję, widzisz, mamy stan włączony. Tutaj musi się świecić lampka na zielono i automatyczny odbiór płatności także musimy mieć włączony. Mamy teraz 100% pewność, że panel PayU jest gotowy do odbierania płatności. Teraz należy zalogować się do kokpitu własnego bloga na WordPressie, a więc pracabezszefa.pl/wpadmin. Jestem w kokpicie WordPressa. Teraz zobacz, tutaj możemy pobrać wtyczkę zaktualizowaną w odpowiednim formacie .zip. Tą wtyczkę mam na dysku komputera i tak naprawdę nie pozostaje Ci nic innego jak zainstalować tą wtyczkę, a więc wtyczki dodaj nową, wyślij wtyczkę na serwer, wybierz plik fastmicropay.zip. To jest właśnie ta nasza wtyczka, którą pobrałeś na dysk komputera. Zainstaluj teraz, włącz wtyczkę i zobacz, nasza wtyczka Fast Micro Pay została włączona. Teraz przechodzimy do kolejnego kroku. Zainstalowaliśmy naszą wtyczkę. Teraz przechodzimy do kroku 10, ustawienia mikropłatności, a więc przechodzimy do zakładki ustawienia mikropłatności i tutaj należy wygenerować licencję. Tak wygląda panel licencji i zobacz, licencję możesz wygenerować w kroku 12, wpisując nazwę swojej domeny, otrzymasz klucz licencyjny, który należy wkleić właśnie tutaj, ale możesz to zrobić szybciej, klikając ten przycisk wygeneruj licencję testową, a więc kliknij ten przycisk i zobacz, w tym momencie wtyczka została aktywowana. Ja posiadam klucz trwałej licencji. Ty oczywiście, jeżeli chcesz za darmo przetestować tą wtyczkę, to przez 3 dni możesz ją przetestować całkowicie za darmo, a płatną licencję wtyczki Fast Micro Pay możesz właśnie tutaj zamówić na oficjalnej stronie wtyczki fastmicropay.pl, wybierając odpowiedni pakiet i dokonując płatności. Przechodzimy do kroku 13, dodawanie usługi PayU, a więc teraz kliknij na zakładkę usługi, dodaj nową usługę PayU i przechodzimy do kolejnego kroku. Tak wygląda formularz dodawania usługi płatności PayU we wtyczce Fast Micro Pay 1.6. Przechodzimy do kolejnego kroku, jak wypełnić pola formularza. Tutaj mamy poradnik, właśnie tutaj. Możesz sobie podejrzeć, jak krok po kroku uruchomić płatności na PayU. Właśnie ten poradnik prowadzi do tej podstrony. Przechodzimy dalej, wpisz dowolną nazwę usługi, na przykład webinar, jak zrobić bloga.
Przechodzimy do kolejnego kroku. Pobierz POS ID z kluczy konfiguracji sklepu, a więc to jest właśnie ten POS ID. Widzisz? ID punktu płatności, POS ID. Kopiujesz sobie ten ciąg cyfr i wklejasz go właśnie tutaj. Cena, możemy ustawić na razie testową cenę na 1 zł. Ważność dostępu na 30 dni. Niech ludzie mają dostęp do tego webinaru. Drugi klucz konfiguracji MD5. Zobacz, drugi klucz konfiguracji MD5 to jest właśnie ten klucz, a więc jest on nawet tutaj napisany w panelu PayU, że jest to drugi klucz MD5. Wklejasz ten klucz, pamiętaj, aby tutaj nie było żadnych spacji. Treść przycisku, kup teraz, czy jest to usługa grupowa, czy jest to dotacja, nie. I przechodzimy dalej, treść kolejnego okna zakupu. Tutaj możesz wpisywać w treści okna zakupu kod HTML i CSS. Pamiętaj, aby te znaczniki kody i submit były, ponieważ to są właśnie główne pola, które służą do wpisywania adresu mailowego i wysyłania dostępu do treści, wysyłanie dostępu do webinaru. Ja już mam przygotowany gotowy kod w HTML-u do uruchomienia płatności webinarowych. Muszę go tylko zmodyfikować na własny użytek. Webinar jak zrobić zarabiającego bloga, godzina 20, dostęp na 30 dni, cena 1 zł, sposób zapłaty przelew PayU i mamy już gotowe okno zakupu. Teraz musimy tutaj dać pole opis transakcji, jest to pole obowiązkowe, dostęp do webinaru, jak zrobić zarabiającego bloga na przykład. Teraz przechodzimy dalej. Należy zapisać tą usługę, możemy tutaj nic nie zmieniać. I zobacz, tutaj mamy uruchomioną usługę w PayU, jak zrobić bloga. Włączyliśmy ten status, włączyliśmy naszą usługę, która jest gotowa do sprzedaży. A więc właśnie przełączyliśmy się tutaj między statusami. No i w tym momencie tak naprawdę nie pozostaje Ci nic innego, jak uruchomić sobie kolejny poradnik, webinar. Jak wpiszesz sobie do wyszukiwarki na Praca bez szefa, to tutaj mamy pokazane, jak uruchomić płatności webinarowe przez WordPressa i płatności DotPay, bo teraz my oczywiście to zrobimy dla płatności PayU, ale tak naprawdę konfiguracja w panelu ClickMeeting jest identyczna. A więc zobacz, tutaj Mamy już włączoną usługę na WordPressie, widzisz? Mamy włączoną usługę. Teraz należy zarejestrować się na platformie ClickMeeting. Możesz zarejestrować to konto całkowicie za darmo, przetestować przez 30 dni za darmo, jak tutaj podają na stronie internetowej ClickMeeting. Ale my już mamy założone konto, więc kliknij ten przycisk zaloguj się i tak naprawdę tutaj jest pokazany sposób rejestracji w ClickMeeting. W kroku 17 logujemy się do platformy webinarowej ClickMeeting. Kliknij przycisk zaloguj się i w tym momencie jestem już zalogowany do panelu webinarowego ClickMeeting. W kroku 18 stwórz wydarzenie w ClickMeeting, czyli mamy tutaj link stwórz wydarzenie, nazwa Twojego wydarzenia, nazwa pokoju, jest to dowolna nazwa, która będzie współtworzyć adres pokoju, czyli tutaj jak najbardziej możemy dać jak zrobić bloga. Zobacz, tutaj mamy adres URL naszego pokoju. Rodzaj pokoju, wybierz wydarzenie permanentne, pokój zawsze otwarty lub wydarzenie określone czasowo, pokój dostępny w podanym przedziale czasu, a więc możemy właśnie dać wydarzenie permanentne. Pokój permanentny jest zawsze otwarty i można do niego wejść w dowolnej chwili. Statystyki tych wydarzeń zostaną podzielone na sesje. I przechodzimy dalej. Rodzaj dostępu. Obowiązkowo wybierz token, ponieważ po wykonaniu płatności na WordPressie zostanie wygenerowany token dostępu do webinaru. Ok, teraz nie pozostaje Ci nic innego, jak przeczytać tą wiadomość. Wtyczka po wykonaniu opłaty za webinar będzie generowała na WordPressie token dostępu, niezbędny do poprawnego logowania na webinarium. A więc właśnie tutaj koniecznie musisz się przełączyć na token i utworzyć wydarzenie, utworzyć pokój i zaprosić. A więc tak to właśnie wygląda. Teraz na stronie głównej ClickMeeting w kroku 20 zobaczysz nowo utworzone webinarium. Czyli jeżeli klikniesz sobie tutaj na stronę główną ClickMeeting, to mamy nowo utworzone webinarium, o którym Ci przed chwilą powiedziałem. Teraz przechodzimy do kroku 21. Dodaj nowy wpis na blogu WordPress reklamujący webinar. W promowanym wpisie pojawi się okno zakupu z możliwością zakupu do webinaru z wykorzystaniem wspomnianych tokenów. Kupno dostępu do webinaru zostanie zrealizowane przez testowe płatności online .pay. Tutaj właśnie wykorzystamy usługę płatności PayU, którą przed chwilą stworzyliśmy. A więc tworzymy sobie na blogu pracabezszefa.pl stronę wpis promującą webinarium, a więc webinar Jak zrobić zarabiającego bloga. Co tutaj jeszcze mamy? Zapraszam na webinarium, gdzie zobaczysz, jak zrobić zarabiającego bloga. Przechodzimy dalej. Umieść kursor w miejscu, gdzie chcesz wyświetlać okno zakupu dostępów do webinaru. Kliknij dwa razy ikonę mikropłatności, która wywoła znaczniki blokujące FMP. A więc teraz dajesz tutaj Enter w pustym miejscu i klikasz dwa razy ikonę FMP. Widzisz? Dajesz sobie dwa entery i pomiędzy tymi tagami FMP będzie znajdował się materiał płatny. A więc płatna treść. Pomiędzy znacznikami FMP umieść adres logowania na webinar, który pobierzesz ze szczegółów wydarzenia w ClickMeeting. W tekście możesz umieścić także godzinę rozpoczęcia webinaru. A więc tutaj, aby wziąć udział w webinarze, aby wziąć udział w webinarze o godzinie 20, zaloguj się na adres i podajesz tutaj adres logowania na webinar, czyli jest to właśnie ten adres, widzisz? Jak widzisz, jest to właśnie ten adres webinarowy, a więc tutaj oczywiście możemy podlinkować sobie ten adres webinarowy. Pamiętaj, że to będzie pomiędzy domykającymi tagami FMP, czyli tutaj będzie materiał płatny. No i przechodzimy dalej. Umieść kursor pod linkiem logowania na webinar, a następnie kliknij ikonę Click Webinar. W edytorze pojawi się następujący kod. Widzisz? Czyli tutaj dajesz sobie po tym linku Enter i kliknij ikonę Click Webinar. Widzisz, jest to ta ikonka webinarowa i przechodzisz do kolejnego kroku. Jak uzupełnić kod wygenerowany przez kliknięcie ikony Click Webinar? Zobacz. Pierwszy to mamy tutaj API key. No i musimy pobrać sobie API key. W tym celu najedź na własne konto ClickMeeting i kliknij w ustawienia konta. A więc przechodzisz na własne konto, Marek Duda, ustawienia konta i tutaj masz API, taką zakładkę jak API. Kopiujemy sobie to API i pomiędzy cudzysłowami wklejamy właśnie ten klucz API.
Przechodzimy dalej. Room ID. Podaj ID pokoju ClickMeeting. W tym celu kliknij nazwę nowo utworzonego wydarzenia w ClickMeeting. Widzisz? To jest właśnie tutaj na stronie głównej. To jest ta właśnie nazwa webinaru, jak zrobić bloga. Pojawią się szczegóły wydarzenia. ID pokoju ClickMeeting znajduje się w adresie URL, jak na screenie poniżej. Czyli widzisz, to jest właśnie ten ciąg cyferek. Kopiujesz ciąg tych cyfer i wklejasz tutaj w pole Room ID. Teraz przechodzimy dalej. URL. Podaj adres URL pokoju ClickMeeting, a więc kopiujesz sobie właśnie ten adres pokoju. Czyli to jest właśnie ten adres pokoju i wklejasz go tutaj. Przechodzisz dalej. Name. Podaj dowolną nazwę nawiązującą do tematyki webinaru. Na przykład niech to będzie dowolna nazwa blog, zarabiający blog i 5 time. Podaj godzinę rozpoczęcia webinaru, czyli podaj dokładną godzinę startu, na przykład godzina 20, a więc tutaj możesz wpisać dowolną treść. Przechodzimy dalej. Poprawnie wypełniony kod w płatnym wpisie będzie wyglądał następująco. Jeżeli już pojawiły się znaczniki FMP i uzupełniłeś kod połączenia z webinarem, to po prawej stronie wpisu pod przyciskiem aktualizacji wpisu znajduje się box usługa mikropłatności. Domyślna opcja to brak płatności nieaktywne. Teraz rozwiń mikropłatności i wybierz usługę sprzedaży webinaru. Czyli zobacz, chodzi właśnie o ten box usługa mikropłatności i tutaj wybierz tą usługę zdefiniowaną w PayU, czyli ja w tym momencie stworzyłem we wtyczce Fast Micro Pay usługę o nazwie webinar jak zrobić bloga. Widzisz? I teraz nie pozostaje Ci nic innego, jak zaktualizować wpis promujący webinar. W tym momencie uruchomiliśmy sprzedaż webinaru, a więc opublikuję sobie ten wpis, uruchomię go pod przeglądarką internetową. No i zobacz, w tym momencie dostęp do tego webinaru wynosi 1 zł, a więc mogę się tutaj zalogować. Podam swojego maila epawelduda@gmail.com, kup teraz, wykup dostęp do treści za 1 złotówkę. Tutaj zobacz, mamy uruchomione testowe płatności PayU, ale jeżeli aktywujesz sobie konto, to w tym momencie kupujący przejdzie do wyboru płatności, czyli wyboru banku. Przechodzimy, płacę 1 zł, musimy podać swoje imię, Paweł Duda, płacę 1 złotówkę i tutaj klikamy poprawna autoryzacja, jest to płatność testowa.
Trwa weryfikacja płatności w serwisie zewnętrznym. No i zobacz, w tym momencie, zobacz, pomiędzy tymi tagami FMP została odblokowana treść. Aby wziąć udział w webinarze, zaloguj się o godzinie 20 na adres właśnie, który tutaj został podany. Jest to właśnie ta treść, ale właśnie z tego kodu został wygenerowany token dostępu do webinaru, a na moje konto po wykonaniu płatności właśnie wpłynęły pieniążki. A więc teraz, aby zalogować się na ten webinar, muszę sobie uruchomić link do pokoju webinarowego. Podaję swoje imię, Paweł, epawelduda@gmail.com i podaję token dostępu do webinaru. A więc wklejam token i klikam przycisk wejdź. Aktywujemy wtyczkę Adobe Flash i w tym momencie, jak widzisz, budowany jest widok i w tym momencie zobacz, zalogowaliśmy się na webinar. W tym momencie wydarzenie jeszcze się nie rozpoczęło, ale tak naprawdę użytkownicy mają dostęp do tego webinaru. A więc tak to działa. Tutaj jeszcze się zaloguję na swojego maila. Tu możemy wyłączyć muzykę, wyciszyć. Zalogujemy się na swojego maila. I zobacz tutaj jeszcze na mojego maila, gdzie dokonałem płatności. Otrzymałem wiadomość, zarabiający blog. Witaj, uzyskałeś dostęp do webinaru Zarabiający blog, który rozpocznie się o godzinie 20. Aby uruchomić webinar, przejdź na ten adres i użyj tokena, który właśnie tutaj został wygenerowany. Jest to właśnie ten sam token, który tutaj znajduje się pod przeglądarką internetową. Mam nadzieję, że teraz już będziesz wiedział, jak uruchomić płatny dostęp do webinaru na swojej stronie internetowej przez PayU.